No, przyjechał traktor na testy do naszego gospodarstwa, bo jeżdżą teraz po Polsce chyba, po tych dużych właśnie gospodarstwach i pokazują, bo to jest nowość, jak to się spisuje w polu, jakie to jest w stanie uciągnąć maszyny szerokie, jakie jest spalanie na hektar, jakie obciążenie silnika, no to co wiadomo potrzebne jest do pracy, nie? Mam na imię Mariusz, nazywam się Kępa. Obecnie mamy na testach najnowszy traktor Case'a, 715 koni. No i powiem, że wrażenia z jazdy są pozytywne, bym powiedział. My mamy też na gąsienicach, ale to jest Versatile, to jest kanadyjskiej produkcji. No i pomiędzy jednym a drugim to jest różnica i to widać dosyć mocna, no ale to mówię, to jest też 7 lat różnicy pomiędzy jednym modelem a drugim, nie? Mówię, jazda takim traktorem to jest na dzień dzisiejszy bajka. Wczoraj żeśmy trochę tu pojeździli na drugim polu, na sucho. No, bo to wiadomo, wsiadając do takiego sprzętu, to też człowiek nie wie, co czego w pierwszej kolejności jest, nie? Jak tu działa skrzynia biegów. Każdy traktor ma inną wersję, nie? Jest wyposażony. Kabina klimatyzowana, pełen full wypas, tak jak w samochodzie osobowym. Siedzenie ma masaże, wszystko. No, masaż, podgrzewane, wszystko jest. Jeden jest podnoszenie chyba, podnoszenie, opuszczanie, tu jest masa chyba, czy podgrzewanie i drugie jest wentylacja i masaż chyba. To jest tak jak w samochodzie osobowym lepszej klasy. Spalanie na poziomie, teraz ciągniemy agregat 8 metrów szeroko, striptilla na 30 głęboko, z siewnikiem do buraków i spalanie nam wychodzi 13-14 litrów na hektar. Przy tak dużych gabarytach silnika i ten to jest bardzo mało. Robi konkretną robotę, nie? Bo tak, no bo to nie jest do takiej jazdy sobie o, z przyczepą, do takich rzeczy, nie tylko do konkretnej pracy w polu.